Opowieść o Helenie Sundin zaczyna się od korzeni jej rodziny. Jej dziadek, Roberto de Franca, urodził się 9 stycznia 1885 roku, będąc Włochem z pochodzenia. Jego matka, Wiktalina Smalojącka, urodzona w Polsce w 1861 roku, zmieniła swoje imię po ślubie i poślubiła Włocha. Helena z dumą opowiadała o swoich polskich korzeniach.
Z moim dziadkiem zawsze podkreślam, że był człowiekiem wyprzedzającym swoje czasy.
Então, assim, eu nasci aqui em Morretes, daí morei até os 7 anos em Curitiba.
Był bardzo zaangażowany w sprawy teatru, organizując grupę teatralną oraz grupę zajmującą się organizacją flag i tańcem Paulo de Ribbon.
Meu pai faleceu, eu tinha 7 anos e meu irmão tinha 5. E a minha mãe decidiu voltar para Morretes, aí pediu a transferência, ela era professora, pediu a transferência, então eu vim para Morretes com 7 anos.
Był także świetnie skomunikowany, dekorując łodzie podczas karnawału i uczestnicząc w nim zarówno tutaj, jak i w Wenecji. Choć sam siebie nazywał królem karnawału, odbiegał od tradycyjnego wyglądu tego tytułu, będąc niskim, chudym, piegowatym i czerwonym.
Então, o meu avô foi, entre aspas, o meu pai. Eu me criei aqui nessa casa com o meu avô, atendendo na farmácia, com o meu tio atendendo na farmácia o tempo todo, assim.
To świadczyło o jego niekonwencjonalnym podejściu.
Roberto de Franca stał się ważną postacią w Paranie, zakładając jedną z pierwszych aptek w mieście i pierwszą w Morretes w 1910 roku. Warto zauważyć, że w tamtym czasie nie istniał nawet uniwersytet w Brazylii, pierwszy został założony dopiero w 1920 roku w Rio de Janeiro. Nasz bohater sam kształcił się, poszukując wiedzy w francuskich i angielskich książkach.
Então, meu vínculo foi meu segundo pai, digamos assim.
Dziadek był również związany z kulturą, a jednocześnie pełnił rolę starego polityka, będąc człowiekiem wyprzedzającym swoje czasy.
Tanto ele quanto meu tio, que era irmão da minha mãe, que também era farmacêutico, né? E então tem uma curiosidade, eu não sei, que eu posso falar essa curiosidade?
Jeśli chodzi o budowę drogi, informacje otrzymane są dość ogólne. Część rodziny pochodzenia włoskiego, Malucelli, brała udział w tym przedsięwzięciu.
Tem uma curiosidade assim, que eu tinha uns 2 anos mais ou menos, e eu tinha feito um machucado no meu pé.
Dziadek, będąc miejscowym lekarzem, również odegrał swoją rolę w tym kontekście.
W tym miejscu Helena zorganizowała muzeum i skatalogowała wszystkie pozostałości z historii według własnych możliwości. Dziś część budynku pełni funkcję muzeum, Helena mieszka w jednej części, a w drugiej znajduje się lodziarnia. Początkowo dom miał być mieszkalny i apteką, ale niestety musiał zmienić swoje przeznaczenie z powodu szalejącej grypy hiszpanki, przekształcając się w szpital. Roberto de Franca, który był nie tylko samoukiem farmaceutą, ale także lekarzem, służył, lecząc ludzi.
W roku 1800 powstała droga, a dziadek założył aptekę w 1910.
E eu daí fui ali na farmácia, eu com meu primo um pouco mais velho que eu, que tinha uns 4 ou 5 anos, eu simplesmente subi na prateleira, peguei um remédio lá de cima, um vidro, sentei no chão e joguei no meu pé.
W czasach hiszpańskiej grypy otworzył szpital w swoim domu, który służył jako miejsce leczenia dla społeczności. Po ustaniu pandemii przekształcił to miejsce w aptekę, przynosząc jednocześnie dwa łóżka ze szpitala grypy hiszpanki, które pozostają w domu do dziś.
E adivinha o que que era? Um ácido.
Roberto de Franca, jak twierdziła Helena, był człowiekiem wyprzedzającym swoje czasy. Po nim pozostał historyczny budynek i ponad 2000 zabutelkowanych preparatów i leków. Według Heleny to druga największa kolekcja tego typu leków w Brazylii, a ogólnie skatalogowanych pozycji jest około 3000. Butelki są ozdobione masą etykietek, wizytówek i kalendarzy reklamowych. Mimo że Roberto był jedynym farmaceutą, reklama była kluczowym narzędziem handlu, a jego numer telefonu, numer 2, wciąż widnieje na butelkach. Był także drugą osobą po policji, która w tamtym czasie posiadała samochód. Poza tym Roberto zdobył pobliski szczyt Marumbi, instalując na nim krzyż. Choć krzyż już nie istnieje, był to pierwszy krzyż na tym szczycie. Nasz główny bohater był bardzo aktywnym człowiekiem, a po jego śmierci apteka została zamknięta, pozostawiając po sobie pamięć i wiele pamiątek.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.